Jakie ładne pieseczki. Kto to taki piękny? O, a gdzie jest Usia? Gdzie nasza Usia? Poszukamy Usi. Ojej, jej, jej. Gdzie nasza Usia jest? Pokaż, pokaż brzuszek. Tu nie. O, a. Tu jest Usia. Usia, kto tak szczekał? O, kto tak szczekał? Nasza Usia. Nasza piękna Usia. Tak szczekała. Taka. O, tu się pobawimy. Tu się pobawimy. Tu, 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 tu. A gdzie tutaj do mnie idą pieski? Tu się bawić. Tutaj. Tutaj. O, Usia. Malutka. Popatrzcie, o, ślicznie. Tak, ślicznie. Kto tutaj jeszcze rozrabiał? O, tu kral zajączek. Tu kic, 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 kic. Kic, kic, kic. Zaraz przyjdzie mama. Zaraz, o, tak, tak. O, ślicznie. Tak. Usiak, z kim tak rozrabiasz? Co? Takie rozrabiasz.